W Poznaniu neonaziści przyszli na spotkanie w Urzędzie Miejskim, a Straż Miejska podawała wodę. W Kutnie Strażnik Miejski wykorzystał nieletnią. Krakowska Straż Miejska zgłoszona do prokuratury za wystawianie żółtych i czerwonych kartek. Niebezpieczny wyciek danych funkcjonariuszy i ich rodzin w Katowicach. Komenda Straży Miejskiej w Stroniu Śląskim porwana przez powódź. Ja jestem Rafał, a to jest kanał Pierwszy, żeby popatrzeć. Zapraszam Cię do wrześniowego przeglądu wiadomości z uniwersum świata Straży Miejskiej.
Nie, nie powinienem i nie będę w życiu się stosował do poleceń strażnika miejskiego. Tu będzie na internecie, na YouTube. Może niektórzy się nie nadają do pracy w Straży Miejskiej, to niech pracują w zoo.
Jak czytamy w portalu Fakty T V N dwadzieścia cztery, neonaziści weszli do Urzędu Miasta w Poznaniu. Więcej problemu sprawiano dziennikarzom. Neonaziści przyszli na spotkanie do Urzędu Miasta w Poznaniu. Mężczyźni godzinę paradowali po budynku z symbolami dominacji białej rasy. Więcej problemów wydawali się mieć dziennikarze, którzy byli przy tym obecni. Niedawno w Poznaniu neonaziści zorganizowali marsz i puszczali antysemickie piosenki. Do urzędu przyszli na umówione spotkanie i bez problemu dostali przepustki. Na ich drodze stanęli wyłącznie dziennikarze, zadając kłopotliwe pytania. Na spotkanie neonazistów z urzędnikami dziennikarzy nie wpuszczono. Neonaziści chcieli naskarżyć, bo odmówiono im honorowego patronatu prezydenta na, nad ich imprezą. Urzędnicy tłumaczą, że dialog to podstawa. Jak czytamy, mężczyźni godzinę paradowali po urzędzie z symbolami dominacji białej rasy. Tymczasem strażnicy w urzędzie dawali do zrozumienia, że niemile widziani są jedynie dziennikarze, prosząc ich o opuszczenie budynku. Strażnicy miejscy donosili wodę neonazistom,
Co? Nic.
natomiast do dziennikarzy, którzy nie chcieli opuścić urzędu, wezwali policję, relacjonuje Piotr Żytnicki.
Nie, to jest urząd publiczny. Strażnicy miejscy donosili wodę neonazistom, natomiast do dziennikarzy, którzy nie chcieli opuścić urzędu, wezwali policję.
W środę rano policjanci weszli do mieszkań neonazistów i zabrali flagi oraz koszulki z zakazanymi symbolami. Mogły naruszać przepisy dotyczące właśnie propagowania treści nazistowskich, przekazuje młodszy inspektor Andrzej Borowiak, rzecznik prasowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. No i mam wrażenie, że tutaj też pokutuje taka sytuacja, że do takich urzędów, do takich miejsc, gdzie jest ciepły fotelik i klapeczki, to wkłada się tych funkcjonariuszy, których się lubi, a niekoniecznie tych, którzy mają pojęcie, jak w sytuacji niecodziennej zareagować. Nie wiem, czy tak było w tym wypadku, że takie miejsce, taka posadka to jest taka nagroda albo przechowalnia. A mówiąc nagroda, nie mam na myśli, że to za jakieś osiągnięcia. Z kolei na portalu w poznaniu kropka p l czytamy, że w sprawie postanowił przyjrzeć się także Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich. Co ciekawe, zawiadomienia mają być aż dwa. Pierwsze ma dotyczyć neonazistów, drugie zaś Straży Miejskiej.
Nasza organizacja złoży w tej sprawie dwa zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Jedno w sprawie propagowania faszyzmu i nazizmu przez neonazistów, w tym Tomasza Kusiaka, który gloryfikował Adolfa Hitlera. Drugiego o niedopełnieniu obowiązków przez funkcjonariuszy Poznańskiej Straży Miejskiej, którzy zamiast zatrzymać sprawców na gorącym uczynku, umożliwili im paradowanie po urzędzie w nazistowskich uniformach. Czytamy we wpisie ośrodka w serwisie X. Z kolei kanał Na Temat idzie krok dalej i pisze nam, że mężczyźni przyszli we dwóch, organizując sobie mały marsz przez miasto. Patrząc na opublikowany przez yy, pana Piotra Żytnickiego materiał, film oraz zdjęcia, można pokusić się o twierdzenie, że jeden z mężczyzn był aktywny, drugi zaś pasywny. Pierwszy zaczepiał dziennikarzy, drugi cały czas albo odwracał się od obiektywu, albo zasłaniał twarz. No, w takich towarzystwach, gdzie nie ma nic bardziej męskiego niż miłość mężczyzny do mężczyzny, to ponoć całkiem normalne, że, że taki jest podział. <laughs> Bardzo mnie ciekawi, jak cała sytuacja się skończy. Jeśli będzie jakaś aktualizacja w temacie, to na pewno o niej powiem. No i przechodzimy do chyba najbardziej smutnej sprawy. Jak czytamy w e kutno kropka p l, kurator społeczny i strażnik miejski z Kutna wykorzystał nieletnią. Jest wyrok w tej sprawie. W sądzie rejonowym w Łęczycy zakończył się proces Jerzego W., byłego strażnika miejskiego i kuratora społecznego w Kutnie. Mężczyzna został skazany, wyrok jest nieprawomocny. Z prokuratury rejonowej w Skierniewicach do sądu w Kutnie, a następnie w Łęczycy trafił akt oskarżenia przeciwko Jerzemu W., kuratorowi społecznemu i strażnikowi miejskiemu. Postawiono mu zarzuty z artykułu trzynastego paragraf pierwszy Kodeksu Karnego w związku z artykułem dwieście paragraf pierwszy Kodeksu Karnego i inne. Jerzy W. miał obcować płciowo z nieletnią w wieku do piętnastego roku życia. Prawdopodobnie poznał ją w kuratorskiej świetlicy, gdzie pracują też inni kuratorzy i przybywają inni nieletni. Jak ustalił prokurator, dalej znajomość potoczyła się gładko. Dziewczyna miała bywać na komisariacie straży, jeździć samochodem służbowym, a następnie dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miało dojść do czynu zabronionego w mieszkaniu matki. No taka świąteczna atmosfera. No jest to smutne, jest to straszne, że osoba, która powinna zajmować się pomaganiem, jeszcze była wyznaczona specjalnie do takiej specyficznej roli, kompletnie się w niej nie odnalazła, a wręcz okazała się w niej niebezpieczna i szkodliwa. Podejrzany został powołany do pełnienia funkcji kuratora społecznego przy Sądzie Rejonowym w Kutnie szesnastego grudnia dwa tysiące piątego roku, a dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku został odwołany z pełnienia tej funkcji. Obowiązki w ośrodku kuratorskim wykonywał natomiast na mocy umowy zlecenia Robert Kobus, prezes Sądu Rejonowego w Łęczycy, informuje, że na podstawie artykułu dwieście paragraf pierwszy K K w związku z artykułem dziewięćdziesiąt jeden paragraf pierwszy K K sąd skazał Jerzego W. na karę trzech lat pozbawienia wolności, zakaz zajmowania wszelkich stanowisk, wykonywania wszelkich zawodów oraz działalności związanej z wychowaniem, edukacją, leczeniem małoletnich lub opieką nad nimi na okres ośmiu lat. Sąd orzekł zakaz zbliżania się do pokrzywdzonej na odległość mniejszą niż pięćdziesiąt metrów oraz zakaz kontaktowania się z nią w jakikolwiek sposób na okres ośmiu lat. Nawiązkę na rzecz pokrzywdzonej w wysokości ośmiu tysięcy złotych i zasądził koszty i opłaty. Czyli jeśli dobrze rozumiem, czytając ten artykuł, to ten facet był najpierw strażnikiem miejskim, potem został tym kuratorem i już będąc tym kuratorem dopuścił się tego czynu. No dla mnie to jest dziwne, bo ja patrząc na dzisiejsze dwudziestolatki i nawet trochę starsze, mam wrażenie, że to są takie dzieci, a ktoś no, robi coś takiego. Nie piszą tu, ile miał gość lat, ale, ale ile by nie miał, no to dramat. Love Kraków kropka p l pisze, że Straż Miejska została zgłoszona do prokuratury za wystawianie żółtych i czerwonych karteczek za wycieraczką. Do prokuratury trafiło zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Straż Miejską. Chodzi o pozostawienie za wycieraczkami nieprawidłowo zaparkowanych samochodów tylko tak zwanych informacji, bez podejmowania bardziej radykalnych działań. Z raportu Straży Miejskiej Krakowa za ubiegły rok wynika, że jeśli chodzi o sprawy związane z ruchem drogowym, strażnicy wykryli prawie osiemdziesiąt dwa tysiące wykroczeń. Wystawili ponad czterdzieści tysięcy mandatów na kwotę ponad pięciu milionów złotych i wydali nieco więcej pouczeń. No wygląda na to, że co druga sytuacja drogowa kończy się mandatem w Krakowie. Co miasto to obyczaj i podejście do mandatowania jest rzeczywiście różne. Są miasta, gdzie ciężko jest coś ugrać, mówiąc brzydko, a są takie miasta, gdzie na mandat trzeba sobie naprawdę wyjątkowo zasłużyć. W raporcie jest też jednak wzmianka o tak zwanych informacjach, których użyto trzydzieści sześć tysięcy siedemset razy. I to właśnie tego działania dotyczy zgłoszenie, które w minionym tygodniu trafiło do prokuratury regionalnej w Krakowie. Funkcjonariusze po pozostawieniu informacji nie podejmują żadnych więcej działań, nie szukają sprawcy wykroczenia ani nie wyjaśniają jego okoliczności, opisują aktywiści z grupy Stop Ham Warszawa, którzy zaangażowali się w tą sprawę. Love Kraków kropka p l skontaktowało się z autorem zawiadomienia, panem Filipem Siwkiem, który mówi: zdecydowałem się złożyć zawiadomienie do prokuratury, ponieważ nie jestem obojętny na rażącą niesprawiedliwość. Ma to gigantyczny wpływ na to, co dzieje się na polskich ulicach. Zachowanie kierowców pozostawia wiele do życzenia, gdyż nieprawidłowe parkowanie powoduje ograniczenie swobody pieszych w poruszaniu się po mieście. Oczekuję od Straży Miejskiej, aby rzetelnie i zgodnie z prawem wykonywała swoją pracę. Strażnicy powinni podejmować więcej działań z własnej inicjatywy, a nie próbować ograniczać zakresu swoich możliwości, co obecnie w wielu przypadkach ma miejsce. Szczerze mówiąc, to taki temat tych karteczek żółtych, niebieskich, czasem białych lub jeszcze innych, to powraca jak bumerang. Co rusz w jakichś strażach miejskich to wymyślają, co rusz próbują to stosować.
I co rusz też się trafia, że kogoś to, kogoś to jednak dotknie i sprawa trafia do prokuratury, ale póki co nie znalazłem informacji, żeby, żeby ktoś został ukarany za takie działanie. Pan Filip pisze tutaj o ograniczeniu zakresu możliwości, a będąc szczerym, zdaje się, że to jest jego poszerzenie. Wydaje mi się to takie z jednej strony nawet sensowne, bo tam, gdzie nie zdążę wypisać piętnastu wezwań, łatwo jest zostawić piętnaście karteczek. Może chociaż część coś, cokolwiek zmieni i da, więc, więc jakiś tam sens w tym rozumiem i widzę. Rzeczywiście zgodnie z przepisami prawa strażnik miejski nie ma obowiązku podejmować interwencji za każdym razem, kiedy zobaczy wykroczenie. Bo prawda jest taka, że dwóch ulic by się nie przejechało i trzeba byłoby wracać na koniec zmiany. Z drugiej zaś strony wysiadanie z taką kartką jest już podjęciem jakiejś interwencji i rzeczywiście bez działań zmierzających do ustalenia i, i ukarania sprawcy. Widzę plusy i widzę minusy. Jeśli miałbym sam decydować, czy będę takie kartki wystawiał, to temat trochę śliski i pewnie wolałbym już poświęcić ten czas na wypisanie <laughs> paru wezwań niż wystawianiu tych kartek. Czułbym się po prostu bezpieczniej. Rzecznik Straży Miejskiej pan Marek Anioł mówi: informacja jest zawiadomieniem kierującego pojazdem o zachowaniu niezgodnym z obowiązującym porządkiem prawnym i stanowi działanie o charakterze prewencyjnym. No nie wiem, nie wiem, czy tu można mówić o prewencji, jeśli już do wykroczenia doszło. Jest to jakaś prewencja na następne wykroczenia, ale kiedy już mam wykroczenie, a tylko kogoś informuję, że je popełnił, to nie wiem, czy to jest typowa prewencja. W pełni zgadzamy się ze słowami pana Filipa, komentuje Marek Anioł oczekiwania Filipa Siwka wobec Straży Miejskiej, a w związku z tym rzetelnie i zgodnie z prawem wykonujemy swoją pracę. Podejmujemy również działania z własnej inicjatywy, nie, nie ograniczając zakresu swoich możliwości. No i tu rzeczywiście trudno się nie zgodzić. Zobaczymy, jak sprawa się rozwinie i czy Straż Miejska w Krakowie zostanie ukarana i będzie chyba wyjątkiem na arenie ogólnopolskiej. Info Katowice. Katowicka prokuratura bada sprawę w Katowickiej Straży Miejskiej. Jest rozwojowa, ale nikt jeszcze nie usłyszał zarzutów. Jeszcze to bywa słowo klucz. Chodzi między innymi o wyciek danych pracowników i ich rodzin. Jednak wydaje się, że to tylko jeden z wątków śledztwa. Do info katowice kropka p l zgłosili się obecni i byli strażnicy miejscy, którzy twierdzą, że poszkodowanych może być grubo ponad tysiąc osób.
Dane miały wyciec nie tylko z tej jednej miejskiej instytucji. No okazuje się, że w Katowicach strażnicy i byli strażnicy dostali listy informujące o wycieku danych osobowych. W dniu trzynastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do Straży Miejskiej w Katowicach została przekazana przez Urząd Miejski w Katowicach przesyłka listowa nadana przez osobę trzecią. W kopercie znajdowały się dwa fragmenty kartki zawierające wykaz, wydruk komputerowy pracowników Straży Miejskiej w Katowicach oraz dołączona karteczka z informacją, że powyższe zostało znalezione na chodniku. Przesyłka zawierała dane osobowe obejmujące nazwiska, imiona, numery PESEL oraz adresy zamieszkania dwudziestu siedmiu aktualnych i sześciu byłych pracowników Straży Miejskiej w Katowicach. No jest to sytuacja bardzo niebezpieczna, bo szczerze mówiąc przejrzałem też sobie katowicką stronę Straży Miejskiej i robi ona wrażenie. Chłopaki nie zajmują się samymi pietruszkami. Także okazję do narażenia się przedstawicielom półświatka miewają wielokrotnie w ciągu miesiąca. Żeby nie być gołosłownym, kilka przykładów. W prokuraturze rejonowej Katowice Zachód dowiedzieliśmy się, że postępowanie prowadzone jest w sprawie wycieku danych osobowych ze Straży Miejskiej w Katowicach. Znajduje się ono w fazie in rem, co oznacza, że nie przedstawiono jeszcze żadnej osobie zarzutów. Aktualnie trwa ustalanie dokładnej liczby pokrzywdzonych. Z uwagi na dynamiczny charakter postępowania oraz ujawnienie kolejnych dowodów nie została jeszcze podjęta ostateczna decyzja w sprawie kwalifikacji prawnej czynu, a zatem nie jest możliwe na tym etapie określenie możliwego wymiaru kary dla potencjalnego sprawcy, wyjaśnia Mariola Banasińska z prokuratury. Zapytaliśmy prokuraturę, czy sprawa dotyczy wyłącznie danych strażników miejskich i ich rodzin, czy również pracowników innych instytucji. Dodatkowo pytaliśmy, czy w sprawę była zamieszana osoba zatrudniona w Straży Miejskiej i czy w jej mieszkaniu znaleziono liczne dokumenty z danymi osobowymi nie tylko pracowników Straży Miejskiej, ale także innej instytucji. Taką informację przekazali nam byli i obecni pracownicy straży. Wobec specyfiki niniejszej sprawy, która dotyczy wrażliwych danych oraz z uwagi na dbałość o prawidłowy rytm postępowania i jego dobro, nie jest możliwe udzielenie odpowiedzi na pozostałe pytania. No, brzmi to wszystko ciekawie. Nie wiem, co tam się dzieje u was w tych Katowicach, koledzy. Być może ktoś komuś tak głęboko zaszedł za skórę, że ten postanowił się troszeczkę zemścić, a wyciek danych? Prosta rzecz. Ilu strażników szafek nie zamyka i trzyma notatniki nie tam, gdzie trzeba. Każdy zna takich niedbaluchów. No, sytuacja na pewno będzie rozwojowa i jeśli będzie jakaś już aktualizacja w tej sprawie, to o niej powiem. Będę się temu przyglądał, bo jest to rzeczywiście sytuacja niebezpieczna. Uważajcie tam na siebie, bo widzę, że naprawdę robicie dobrą robotę. No i powódź to oczywiście dramat wielu ludzi, wielu rodzin, które pozostały bez miejsca do życia. Ale dla nas i w naszym temacie ważne jest powiedzieć i warte jest tego, by wspomnieć. Jak pisze o dwa kropka p l, dramat w Stroniu Śląskim. Woda dosłownie zmiotła posterunek policji i Straży Miejskiej. Nagranie z tego, jak budynek po prostu spływa do wody i znika.
Jest w internecie. Internet obiegły też zdjęcia wozu bojowego Straży Pożarnej, który też został porwany i pozbawiony możliwości użytkowania. Z tego, co mówili mi moi koledzy strażnicy miejscy w Stroniu Śląskim, to dopiero w styczniu dostali swój pierwszy radiowóz. Do tej pory nawet nie mieli służbowego auta, a teraz stracili komendę. Jak czytałem też w innych miejscach, to Urząd Miejski już tam stanął na wysokości zadania i przeznaczył jakiś pokoik dla was, dla strażników. No, ale jest to sytuacja dosyć smutna mimo wszystko. Chłopaki dopiero się dorobili radiowozu, a już stracili komendę. W niedzielę około godziny dwunastej pojawiły się pierwsze informacje o pęknięciu tamy na rzece Morawka. Stronie Śląskie zaczęło stopniowo, ale coraz szybciej zalewać woda. Opublikowane w mediach zdjęcia i nagrania pokazują dramatyczną skalę sytuacji. Woda wdziera się z ogromną siłą, niszcząc wszystko, co napotyka na swojej drodze. Fala powodziowa porusza się z takim impetem, że unosi obiekty infrastruktury i samochody. Budynek komendy w Stroniu Śląskim doszczętnie zniszczony. Rzeka zdołała już porwać wóz strażacki oraz całkowicie zniszczyć lokalny posterunek policji i Straży Miejskiej, co dodatkowo utrudnia działania ratunkowe. W ogóle to jest ciekawostka, ja muszę dodawać, że Straży Miejskiej, bo w artykule jest napisane posterunek policji lokalny. W jednym miejscu i w drugim miejscu też. A ze swoich informacji wiem, że w budynku mieścił się też, mieściła się też komenda Straży Miejskiej. No ale jak to już zwykle bywa, <laughs> nami się nikt nie przejmuje, nie? Wartym wspomnienia faktem jest też to, że Straż Miejska w Nysie też poniosła straty. Tam na szczęście dzięki ofiarności funkcjonariuszy i pracowników cywilnych udało się uratować prawie cały monitoring. I wartym też pochwały faktem jest to, że strażnicy naprawdę z wielu miejsc w kraju stanęli na wysokości zadania i nie pozostawili swoich kolegów bez pomocy. Na koniec tego filmu wrzucam jeszcze link do zbiórki zorganizowanej przez pana Piotra Prusa w imieniu portalu Straż Miejska Okiem Strażnika dla naszego kolegi ze Stronia Śląskiego, który będąc na służbie i pomagając jak tylko się da, nie miał szansy uratowania swojego domu. Będę bardzo wdzięczny za wpłacone nawet pięć złotych, bo wystarczy, żeby zrobiło to przynajmniej część widzów i odbiorców, a naprawdę szansa jakaś na odbudowanie sobie życia dla tego strażnika będzie. To był wrześniowy przegląd wiadomości z uniwersum Straży Miejskiej. Serdecznie zapraszam do oglądania, obserwacji, komentowania i na następny taki przegląd. Komentujcie, dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba. Dzięki, nara.
Może pan użyje gazu, no stoję tutaj. Psiknij se, będzie ci lepiej. Myślisz, że wiesz, mundurek założyłeś i nie wiadomo, kim jesteś. Nikim jesteś, człowieku.